Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku razem z siostrą Darią pokażemy Wam garnitury plus size, które założymy do sportowych butów. Lecimy! Nie sądziłam, że pochwalę tą markę, bo myślę, że większość z Was już wie, że Shein nie jest moim ulubionym sklepem i nie sądzę, żeby kiedykolwiek nim się stał. Ale Daria w tym garniturze w kratkę wygląda zjawiskowo. Do tego ma crop top. Bardzo lubię takie rozwiązania, kiedy spodnie są wysokie. Daria ma fajne, szersze biodra. Świetnie się to rozkłada. Spodnie są wysokie, crop top wygląda bosko, do tego ta marynara. No i sportowe buty. Inaczej bym tego raczej nie nosiła. Ten garniak aż się prosi o sneakersy. Jeśli chodzi o kolorystykę, myślę, że jeszcze można by było pobawić się na przykład kolorem jakimś bordo, który jest, gdzieś tam się przemieszcza w kratce. Może golf w tym kolorze i też sportowe buty. Myślę, że spoko opcja. Ten turkusowy garnitur dorwałam na Zalando. Jest on niemieckiej marki, stworzonej przez modelkę plus size, więc warto rzucić okiem. Bardzo ciekawe modele, jeśli chodzi o mm, ten model. On nie jest zbyt elegancki przez zastosowane takie sznurki jak w bluzie, te wiązanie w pasie. Tutaj on już sugeruje, żeby nie traktować go zbyt elegancko, chociaż na stronie oryginalnie był z sandałkami, elegancką bluzką z koronką, co dla mnie absolutną pomyłką jest. Więc po prostu gładka bluzka, akurat tutaj mam z Mark Spencera. Są takie dwa sklepy, które bardzo lubię do takich basicowych bluzek. Ulla Popken właśnie i Mark Spencer. Garnitur kosztował mnie ponad pięćset złotych i to już była zniżka. Ten garniak na pewno znacie, jeśli kojarzycie nasze Instagramy, totalnie Daria i mój. Tutaj Daria założyła na niego czarnego t-shirta i czarne sneakersy, które również na Zalando Lounge zostały dorwane. E, tutaj współpraca z Disneyem, myszka Mini tam gdzieś z boku błyszczy bardzo subtelnie, więc może tego nie zauważycie. E, ja bym go też założyła tak bardziej elegancko i myślę, że Daria u siebie na Instagramie właśnie ma też taką propozycję, więc koniecznie tam pędźcie i zobaczcie, jak jeszcze takiego garniaka można e, wystylizować. Cały zestaw z Uli Popken, koszula i garnitur. E, spodnie są do skrócenia, muszę je trochę zmodyfikować, jak widzicie są za długie i dziwnie się na dole przez to układają, ale jak większość spodni w przypadku plus size, ale w sumie nie tylko, no trzeba dopasować do sylwetki. To jest szyte dla wszystkich, więc jest powiedzmy jakiś szablon, no i my musimy się do tego dopasować.
My? Nie, idźmy do krawcowej i niech krawcowa nam dopasuje idealnie. W tym tygodniu jeszcze pójdę z tymi spodniami, bo cały zestaw bardzo mi się podoba. Do koszuli ok, jest to elegancki, elegancka propozycja. Dopasowałam sneakersy i myślę, że tego nie zmienię. Mi się to podoba. Obie pary butów z Vero Mody, jedna w takim właśnie kolorze pomiędzy bielą a beżem, drugie różowe. Bardzo mi się podoba ich wnętrze, bo jest właśnie w takim kolorze wina. Mega wygodne, niestety niebezpiecznie podobne do Balenciagi, więc nie wiem, czy tutaj nie było jakiejś inspiracji. Wolałabym nie wnikać, bo mi się buty bardzo podobają, są bardzo wygodne. Kupiłam je na Zalando z dwustu dziewięćdziesięciu przecena na sto czterdzieści pięć. Bardzo polecam. Mega wygodne. Myszka Miki. Od razu Wam powiem, że gorszej jakości niż Vero Mody. Są leciuteńkie z tych takich tanich butów, ale totalnie urocze. Wszędzie gdzieś tu jakieś subtelne myszki mini. Zalando Lunch. Even and Odd? Chyba ta marka. I oni też mają czasami white fit, więc warto się rozglądać za nimi. To są dosyć tanie buty. Te są wygodne, ale jakość jest taka... Dzisiaj bardzo proste i wygodne stylizacje. Możecie oczywiście dodać więcej akcesoriów, kapelusz, nerka, torebka i tak dalej, i tak dalej. Wam dzisiaj pokazałam bazę i myślę, że warte obserwowania są dziewczyny, które również fajnie pokazują modę i muszę Wam pokazać. Ten sam garnitur dzisiaj był na Darii, a tutaj mamy go w opcji z golfem. Też fajna propozycja, tylko że różowym. Ja mówiłam o bordeaux, no a tutaj mamy tak bardziej słodko. Do tego buty Fila, również wygodnie i fajnie. Tym razem propozycja czarny garnitur z trampkami. Świetnie wygląda to z tą nerką. Typ sylwetki gruszka wygląda oh, zjawiskowo w takich propozycjach, więc dziewczyny, jeśli macie szersze biodra, no kurczę, świetnie, nosiłabym. Trochę bardziej nowojorsko, czerwony w kratę, do tego Nike. Nietypowa torebka, rzeczywiście widać, że to jest Ameryka. Zresztą ja u nas w Polsce nie widziałam takiego garniaka. Mam nadzieję, że niedługo się pojawi. Może halo, halo, producenci, zainspirujecie się. Czekam na taką propozycję w naszych polskich sklepach, bo jest świetnie. No i t-shirt do tego, więc zestaw niby właśnie dużo się dzieje, no bo jest nadruk na t-shircie, jest kratka i kolorowe sneakersy i od czapy torebka, ale wszystko tutaj mi gra, jest bardzo fajnie, więc też bym nosiła.
Myślę, że zbliżamy się powoli do końca. Jestem ciekawa, jak podobał Wam się ten odcinek, ta tematyka. Czy chcecie może więcej garniaków, może propozycje bardziej w eleganckim stylu? Czekam na Wasze komentarze. Jestem ciekawa, jak Wam się podobało. Czy chcecie właśnie takich e, mierzymy, czy może coś bardziej eleganckiego? Dawajcie mi znać oczywiście poniżej. Pamiętajcie o linkach, które są w opisie. Na dziś to już wszystko. Przypominam o subskrypcji, łapka w górę, która łechta moje serce, no i dzwoneczek, który przypomni Wam o kolejnym odcinku, który już w środę o piętnastej i w sobotę o piętnastej. Cześć!